Kiedy patrzymy na to całkowite poświęcenie Bogu w życiu świętego Maksymiliana, to widzimy, że jego decyzja oddania życia nie była rezygnacją z życia. Przecież były w obozie mniej bolesne sposoby odebrania sobie życia niż śmierć w bunkrze głodowym, ale oddaniem swojego życia z miłości.
Miłość kazała mu się ofiarować na śmierć za człowieka, za ojca rodziny. Więc niech ten święty patronuje i uczy wszystkich, którzy tu będą przybywać, miłości. Miłość to jest dawanie siebie drugiemu człowiekowi. Niech ten święty uczy nas prawdziwej miłości Boga nade wszystko, a bliźniego ze względu na Boga. W tym duchu skupieni wdzięcznością Bogu za te postacie święte, świętego Maksymiliana, błogosławionego Jana Pawła II, którego relikwie, tak jak prosił ksiądz moderator, przywieźliśmy, przekażemy. Ksiądz już przekazał ksiądz biskup moderatorowi. Są to relikwie krwi, cząsteczka niewielka, ale krwi Jana Pawła II. Krew to jest wielki symbol, symbol miłości, oddania. Chrystus wylał krew na zbawienie świata, ale także Jan Paweł II wylał krew na placu Świętego Piotra. Jest on błogosławionym wyznawcą, ale można by mówić również o nim jako o męczenniku. Wylał krew na placu Świętego Piotra jako świadek Jezusa Chrystusa. Pomódlmy się nasze w imieniu Pana.
Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. I powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosławieństwo Boże niech stąpi na ten pomnik, a nam przypomina miłość Jezusa Chrystusa do nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Paweł to zrobi, dajmy, no, taki aparat, że łapie wszystko. Dziękujemy. Tutaj jest taki dom z Polską. No i teraz będzie na Kalwarię będzie. Tu ksiądz kardynał, tutaj ksiądz prałat podarował swoim błogosławieństwem od Ojca Świętego.
Proszę, proszę. To był krzyż zrobiony z okazji 25-lecia pontyfikatu. Ojciec Święty go darował mnichowi Albinowi i wrócił tej krzyżowni i zostawił.
Zapłać.
Kościół! Apostołowie i Maryja! Kościół! Wierni święci męczennicy! Kościół! Ubodzy, pokorni i cisi, bo jesteśmy wszyscy Kościołem Chrystusa. Kościół! Papież Benedykt XVI, Kościół! Biskup, proboszcz i wikary, Kościół! Młoda siostra, ojciec stary, bo jesteśmy wszyscy Kościołem Chrystusa. Kościół! Mama, tata i dzieciaki! Kościół! Jedno serce, jedna dusza. Kościół! To królestwo Jego ducha, bo jesteśmy wszyscy Kościołem Chrystusa. Kościół! To parafia i wspólnoty, Kościół! Światło na drodze do nieba. Kościół! Dba o życie, gdy umierasz. Jak go jeszcze nie znasz, to przyjdź i nie zwlekaj. Miłość nie zwleka. Kościół!
Z niezmierną radością dzisiaj staję tutaj wobec tego ołtarza wspólnie z wami, wszyscy moi drodzy, którzy tutaj w tej liturgii uczestniczycie. W szczególny sposób cieszę się z obecności właśnie was, oazowiczów, z domowego kościoła, gdzie dzisiaj właśnie kończycie swoje rekolekcje.
Jest to niesamowita rzecz, że możemy dzisiaj, kiedy też przeżywacie tajemnicę Maryi, uczestniczyć w tym właśnie pięknym odpuście ku czci świętego Maksymiliana. Pragnąłbym teraz też na początku tej Eucharystii poświęcić ten dyptyk Niepokalanej Matki Kościoła i świętego Maksymiliana. Boże, Ty w osobie Najświętszej Maryi Panny dałeś swojemu Kościołowi pielgrzymującemu zapowiedź przyszłej chwały. Spraw, aby Twoi wierni, którzy przygotowali ten obraz Niepokalanej Matki Kościoła, z ufnością wznoszą oczy ku Matce, jaśniejącej jako wzór świętości dla całej wspólnoty Twoich wybranych. Boże, źródło wszelkiej łaski i świętości, wejrzyj z dobrocią na nas, którzy przygotowaliśmy ten obraz świętego Maksymiliana. Pozwól nam doznawać wstawiennictwa świętego Maksymiliana, który stawszy się przyjacielem i współdziedzicem Chrystusa, jaśnieje jako świadek życia zgodnego z Ewangelią oraz nasz orędownik u Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem: jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem. Każdy człowiek jest kłamcą, cel przed Panem, śmierć jego wyznawców.
To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję.
Gdy się przypatrzymy Temu świętemu, to zauważymy, że on nic innego nie robił, jak tylko kochał ludzi. To tylko formy tej miłości się zmieniały. Gdy dostał olbrzymi grunt, taki grunt pod budowę Niepokalanowa, to on po prostu robił z miłości swoje. Wiedział, że przydałoby się dla Kościoła, dla jego ożywienia takie miejsce, gdzie można czynić, zbierając zakonników, dużo służby wobec Kościoła. I tak zrobił. To przerosło oczekiwania wszystkich, bo w końcu pomyślał, że dobrym tutaj miejscem byłoby miejsce dla wydawania czasopisma Diecezji Niepokalanowej. I on tak zrobił. To było szaleństwo. Miał masz, że nie my wybieramy Pana Boga, ale On nas dzisiaj do tej miłości. Niech ten odpust będzie świętowaniem, ale też takim wezwaniem, że tak mamy owocować. Jak sobie w tym pomóc? No właśnie znaleźć to samo źródło, tą miłość. Zrozumieć, że Bóg nas kocha, że zawsze będą tacy ludzie, którzy będą nam służyć, bo są w Kościele, ale i my tak mamy zrobić, bo każdy z nas jest Kościołem. Niech dzisiaj to będzie naszym przesłaniem. Amen.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, Ty w męczeństwie świętego Maksymiliana ukazałeś cuda swojej łaski. On bowiem, naśladując Chrystusa, przelał krew ku Twojej chwale. Ty sprawiasz, że moc słabości się doskonali i umacniasz słabych ludzi do złożenia świadectwa wierze przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi. Przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętymi apostołami męczennikami, ze świętym Maksymilianem Marią i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie wędrują na
Dusza pragnie Boga,
Zostałem w tym roku mianowany proboszczem parafii świętego Jana Chrzciciela To wcale nie znaczy, że już nie będę moderatorem, tylko nie będę diecezjalnym. I chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim ludziom, którzy tutaj dzisiaj są, którzy tu przybyli, za to, że tu byli ze mną. Najpierw chcę podziękować księdzu prałatowi. Chcę podziękować tym wszystkim, z którymi współpracowałem w duszpasterstwie naszej na Wiśle i w Centrali. Wszystkim siostrom na ręce obecnej tutaj pośród nas właśnie siostry Serafiny i siostry Augustiany i siostry Perpetuy. Do tej całej rzeszy kilku sióstr Nazaretanek, które też pracowały z nami. Wszystkich naszych tutaj dobrodziejów. Ale również
Pochylcie głowy na błogosławieństwo.
Bóg, który jest chwałą i radością świętych i pozwala nam wam doznawać ich opieki, niech wam błogosławi dzisiaj i zawsze.